Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Tradycyjnie poprawiam okulary i kilka bardzo istotnych zdań na temat, który już troszkę kiedyś opisałem, który opisuję w artykułach, który w nagraniach często poruszam. Jest takie nagranie, które mówi o kwaśności żołądka i kwaśności organizmu i dzisiaj właśnie chciałbym powiedzieć kilka zdań właśnie powiedzieć na temat tego, jak sobie przypomnieć, jak sobie zbadać kwaśność żołądka, bo one mają kolosalne znaczenie. Żołądek odpowiednia kwaśność, czyli pH na poziomie półtora, dwa, dwa i pół. Z kolei organizm, krew na poziomie siedem cztery, siedem pięć, prawda? Te parametry, o których mówię, one są dosyć istotne w sytuacji, kiedy podpowiem, jak zadbać o to, kiedy zbadamy sobie, jak to wygląda pH żołądka, jak wygląda pH organizmu, aby sobie z tym fantem poradzić, wiedząc o tym, że mm, tworząc niewłaściwe, czy mając niewłaściwą kwasowość, czy brak kwasowości, tak jak w przypadku żołądka, konsekwencje tego są takie, że stwarzamy rewelacyjne warunki do rozwoju pasożytów, patogenów różnego typu, prawda, które w, wbrew czasami, no, na przykład candida, która jest absolutnie przyjazna nam, jeśli jest w tym miejscu, w którym powinna być, a przy kwasowości, przy rozstrojeniu tych jelit, żołądka i tak dalej, zaczyna ona sobie wędrować w różne inne jakieś tam lokacje w organizmu i tam przestaje być nam zbytnio przyjazne, prawda? Zatem powtórzę jeszcze raz. Bardzo kluczowe. Zresztą ci z Państwa, którzy korzystają z naszych wysokich, wysokowibracyjnych sklepów, najzdrowszych sklepów taoria kropka p l, czy to we Wronkach, czy w Trzciance, czy w Lubaszu, kiedy na konsultację ktoś się zjawia, prawda, czy w ramach gabinetu Medycyna Zdrowia, wysokowibracyjna Medycyna Zdrowia, biogabinet kropka e u, czy my wysokowibracyjni dbamy o to absolutnie cały czas, żeby się tam wznosić odpowiednio wysoko, doktor kreska zdrowie kropka p l, czyli my, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, zdecydowanie podpowiadamy, że kluczowym dla naszego jestestwa, oczywiście tutaj jeszcze dodam jedną rzecz, o czym często wspominam w nagraniach, otóż aby zepsuć sobie proporcje kwasowości, czyli niewłaściwa, niskie, niska kwasowość żołądka, a wysoka kwasowość pozostałego organizmu, jest na przykład efektem lęku, strachu, stresu. I tu od razu podpowiadam taką bardzo ważną rzecz. Stres, lęk, te wszystkie rzeczy, tam spać nie można, ktoś się w nocy budzi i tak dalej, i tak dalej, to są wszystko naczynia połączone, ale jedną z podstawowych takich rzeczy z, z tego, co natura dała do dyspozycji, to absolutnie są adaptogeny. To przy okazji stresu podpowiadam. Adaptogeny przede wszystkim są tym czymś, co w sposób rewelacyjny potrafi poradzić sobie z tym stresem i ten świat zewnętrzny, narzucony nam przez uzurpatorów, prawda, z tymi wszystkimi lękami, strachami, dużo łatwiej, prościej jest nam sobie z tym fantem poradzić. Zatem kwasowość żołądka tą metodą taką czystą, prostą, domową, to jest soda oczyszczona, przypominam, łyżeczka sody oczyszczonej, pół szklanki ciepłej, przygotowanej wody. Wypijamy i taki test, podkreślam, trzeba zrobić dwa razy. Już za chwileczkę powiem jak, kiedy. Wypijamy i z zegarkiem w ręku kontrolujemy, kiedy nam się odbija. To ma być odbicie takie porządne, jak, jak często powtarzam kolokwialnie, jak chłopu na rowie po pięciu szybko wypitych piwach. Czyli beknięcie, czy jak młodzież czasami idzie ulicą, jak walnie, prawda, to aż szyby drżą w oknach. Nie mylić oczywiście, również podpowiem, odruchu wymiotnego z odbiciem się. Ja wiem, że to, co mówię, brzmi może wręcz troszkę infantylnie, ale niestety jest adekwatne często do właśnie tego pomylenia, że tak się wyrażę, tym bardziej jak ktoś nie stosuje w życiu takich prostych metod jak porządne beknięcie, prawda? Dla niego jest to coś nieznanego i raptem może to pomylić. Tak, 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 takie rzeczy się dzieją, dlatego podpowiadamy. Tak jak mówię, może wydaje się to infantylne, ale jest to dosyć istotne. Zatem wypijamy i kontrolujemy, kiedy nam się odbije, czy to będzie, ale dokładnie, czy to będzie trzydzieści sekund, czterdzieści, czy minuta, czy półtorej, czy dwie i tak dalej. Nie minuta albo dwie, albo pół minuty, albo półtorej. Nie, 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 to ma być albo pół, albo czterdzieści i tak dalej. Czy to pięć, czy może po piętnastu, czy dwudziestu, dwudziestu nawet minutach. I robimy ten test. Z naszego doświadczenia długo, długo, długoletniego wiemy, że bardzo dobrze jest taki test sprawdzić, zrobić sobie dwa razy, czyli raz zupełnie na czczo, buźka wypłukana, prawda, rano, kiedy wstaliśmy i zanim cokolwiek spożyjemy, wodę z sokiem, wodę z cytryną, wodę w ogóle, prawda, czy jakieś śniadanie, to robimy ten test zupełnie na czczo. A drugi test najlepiej jest zrobić tak w połowie drogi między posiłkami głównymi, czyli na przykład między śniadaniem a obiadem, albo obiadem i kolacją. I to da, te wyniki mogą się troszkę różnić. O co w tym wszystkim chodzi? O dwa różne stany zaangażowania żołądka. I to też daje obraz nam, jako naturoterapeutom, na jakim etapie jest żołądek, jak on pracuje, czy on sobie jeszcze jako tako radzi, prawda? Czy już jest dosyć duży problem, który potem często jest efekt, czego efektem często są różnego typu choroby, a początek bardzo często, czy to jest Hashimoto, czy to nad, czy niedoczynność tarczycy, czy, czy zawały wręcz i wiele, wiele różnych dziwnych rzeczy. Dziwnych mówię chorób, bo one są generalnie z natury rzeczy nam kompletnie niepotrzebne, a generalnie, jak mówił Hipokrates, są lekarstwem, są podpowiedzią, żebyśmy coś w swoim życiu e, zmienili. Zatem to jest ten test i ten test, oczywiście im wcześniej się odbije, tym lepiej i do nas, kiedy dociera ta informacja, czy to jest po trzydziestu sekundach, czy po czterdziestu, czy po półtorej minucie, czy po pięciu, daje nam inform-, daje nam mądrą podpowiedź taką, w jakim kierunku pójść, remontując tegoż człowieka. I teraz kwestia, jak zbadać sobie, jak zbadać sobie kwasowość organizmu, czyli tej pozostałej części, która powinna być na poziomie alkalicznym, czyli neutralnym, na przykład siedem cztery, siedem pięć przy krwi, prawda, przy ośmiu już tam, a to są dosyć istotne cyfry, bo zaraz wyjaśnię dlaczego. Otóż najzwyklejszy papierek lakmusowy. Tutaj podpowiadam, to akurat byłoby dobrze zrobić przez dwa trzy dni pod rząd, z rana, szczególnie z rana po nocy. Dobrze jest się wtedy wieczorem niespecjalnie nażerać, żeby ten ostatni posiłek był powiedzmy sobie tej siedemnastej, osiemnastej. Dlaczego? Dlatego, że jedzenie ma dosyć istotny wpływ. Jeśli powiedzmy sobie wypijemy pół litra wody z ogórków i za godzinę zbadamy, pójdziemy do toalety i zbadamy sobie pH, one będzie jakby efektem tego wypitego soku, te-, tego, tego kwaśnego, prawda, tej wody z ogórków. Zatem kolacyjka odpowiednio wcześnie i następnego dnia bierzemy papierek lakmusowy i co jest bardzo ważne, bierzemy sobie ten mocz środkowy do badania. Czy możemy tam troszeczkę do jakiegoś naczynka, czy po prostu jak sobie siuśkamy, to tam delikatnie tą końcóweczkę dotknąć. Pamiętajmy, że papierek lakmusowy łapiemy z jednego końca, nie łapiemy drugiego, bo zakłócimy, dlatego że zewnętrznie my mamy od naturalny, naturalny, no, mikrobiom, który jest na fazie kwasowości, który nas chroni przed różnego typu patogenami. No, dlatego też zbyt częste mycie rąk, odkażanie spirytusem i tak dalej, czy noszenie rękawiczek na okrągło powoduje, że wykańczamy swój własny odruch obronny, który mamy z natury dany przez Stwórcę, prawda? Zatem ten papierek lakmusowy sprawdzamy. Na tych pudełeczkach z papierkiem lakmusowym mamy dokładnie w kolorach pokazane, jaki kolor osiągnie pasek. Możemy przyłożyć i mamy bardzo dokładne, wbrew pozorom, wyniki tego, na jakim poziomie jest pH naszego organizmu. Oczywiście robimy to, mówię, te dwa, trzy, nawet cztery, czy może pięć razy pod rząd, żeby mieć skalę porównawczą, czy one się różnią drastycznie, czy też są zbliżone. One mogą tam pół procenta w tą czy w tą stronę, pół procenta, przepraszam, zero przecinek pięć pH na przykład mogą się troszkę różnić, bo to też jest kwestią oczywiście spożywania posiłku, ale to nam dosyć istotną daje informację, która mówi, wiemy w jakim kierunku pójść, czyli wiemy jak działa żołądek, wiemy jak działa nasz organizm i wtedy Musimy podjąć jakieś konkretne kroki. Jeśli chodzi o żołądek, to powiedzmy sobie, zrobimy po raz kolej, jakieś kolejne nagranie. Oczywiście wiemy, że dla organizmu tak przy okazji wszystko, co jest gorzkie i kwaśne, <laughs> jeśli spożywamy, jest dobre dla naszego organizmu, a już na pewno gorzkie. Czyli wszystkie piołuny, mówiąc o tych naturalnych ziołach, różnego typu piołuny, wrotycze i tak dalej, one mają kolosalne znaczenie i wrócę do tego, co mówiłem wcześniej, wszystkie adaptogeny jakby powinny być na co dzień w naszym jadłospisie, w naszym menu tym zdrowotnościowym. A teraz mówiąc, jeśli stwierdzisz w którymś momencie, że twój organizm jest tak zakwaszony, że właściwie P H ma takie, jak, jak powinien mieć żołądek na przykład, co trzeba zrobić? Otóż czysta fizyka nam podpowiada wiele rzeczy. W dawniejszych czasach były coś takiego jak wody alkaliczne, źródła wody alkalicznej i ludzie tam szli się kąpali, prawda, i w konsekwencji uzyskiwali proces odmłodzenia. To, co trzeba zrobić, no mamy wanny. Ja wiem, że dosyć w tych kuriozalnych czasach, które trwają od X X czasu, a teraz to mamy super, hiper kuriozum, kuriozum, prawda, jakieś pandemiczne, ale generalnie chodzi o to, że jeśli masz wannę, to skorzystaj z tej wanny. Proces jest taki, my często podajemy, tu akurat nie ma, nie mam przepisu na to przy sobie, ale odsyłam, jeśli ktoś potrzebuje informacji, zapraszam serdecznie, podpowiem. Otóż trzeba zrobić kąpiel, do której wykorzystuje się na przykład sól kłodawską, sól himalajską, ale sodę oczyszczoną również. Tam mamy taki zestaw czterech, pięciu składników, które spokojnie można wrzucić. Wczoraj na przykład testowaliśmy, małżonka przetestowała taką kąpiel. Nawet ściśle nie zastosowała tych no, proporcji, które tam, tam są, on po prostu tak troszkę na oko, że tak się wyrażę, ale i tak uzyskała w wannie P H na poziomie osiem, a to już jest dobre rozwiązanie, bo zakładając, że no, najlepsze byłaby w wodzie osiem i pół, ale zakładając, że mamy zakwaszony organizm, jest on na poziomie, nie wiem, cztery, pięć, prawda, czy jeszcze, jeszcze niższym, konsekwencje są tego takie, że naj, najzwyklejsza fizyka mówi o czymś takim, że kiedy jesteśmy w wannie, w płynie, w cieczy, w wodzie o powiedzmy sobie osiem czy osiem i pół P H, a nasz organizm ma cztery, następuje naturalny proces wysysania tych, tych kwasów, tych niedobrych rzeczy z organizmu, włącznie z toksynami zresztą, co jest niezwykle istotne. I taka kąpiel, ona powinna być w granicach trzydziestu minut i temperatura wody, co jest bardzo ważne, nie powinna przekraczać tych czterdziestu stopni maksymalnie, te trzydzieści sześć, bo tak przy okazji podpowiem, że mm, pewnie nie wszyscy wiedzą, ale co jest bardzo ważne, co się często w saunach stosuje, otóż jesteśmy w saunie, prawda, gorąca sauna, wypocimy się, tam te toksyny wychodzą, a potem stamtąd idziemy pod zimną wodę, do zimnego jakiegoś zbiornika z wodą, który z racji tej, że jest zimny, ma strukturę bardziej alkaliczną. Tak, im bardziej zimna woda do kąpieli, tym bardziej mamy ją zalkalizowaną. Stąd też nie podnosimy drastycznie, chociaż ja osobiście uwielbiam gorące kąpiele, Ale tutaj ewidentnie przy odkwaszaniu organizmu sugestia jest taka, żeby to było te trzydzieści sześć na poziomie powiedzmy temperatury ciała maks czterdzieści. No, można sobie to zbadać, jak są takie termometry, jak my mamy tutaj też u nas w najzdrowszym sklepie takie termometry do badania temperatury wody, jak na przykład chcemy yerba mate zaparzyć i mieć tą siedemdziesiąt osiemdziesiąt stopni, mieć pewność, że taka jest, to wtedy spokojnie właśnie zaparzamy i sprawdzamy tym termometrem, również w tej wannie spokojnie to też działa. Zresztą korzystam z tych termometrów nawet tutaj, kiedy kontrolujemy temperaturę w sklepach, czy to we Wronkach, czy w Trzciance, Trzcianki Trzcianka Orzeszkowej, Wronki Plac Wolności. Kontrolujemy, czy jest tam odpowiednia temperatura, czy ona nie spada poniżej jakiejś tam, więc wiemy, że żeby wszystko było ok, kiedy nas tam nie ma, żeby to przynajmniej w granicach tych dziesięciu stopni było utrzymywane, dziesięciu, dwunastu, prawda, wiedząc, że tego właśnie wymagają te wszystkie wspaniałości, które mamy do dyspozycji. Oczywiście w ciągu dnia tam troszkę cieplej robimy, aby kiedy my przebywamy, też nie za dużo, bo zwróciliście uwagę, chociaż tutaj w Trzciance akurat mam to do siebie, że przemieszczam się między jednym a drugim pomieszczeniem. Po drugie, to robi również mi za ewentualnie to, do czego nas zmusza świat uzurpatorów. Ok, mam nadzieję, że to jest jasne i oczywiste, czyli żołądek sprawdzamy sodą oczyszczoną dwa razy rano na czczo, potem między posiłkami, tak w połowie drogi byłoby najlepiej, jest najbardziej optymalnie, chodzi o te, tak jak mówiłem, dwa różne stany zaangażowania żołądka. Kwasowość żołądka, najlepiej papierek lakmusowy, najzwyklejszy papierek. My w tych naszych opakowankach mamy tam coś chyba około stu sztuk, w związku z tym cała rodzina może przez pewien czas spokojnie z tego korzystać i jest to rzecz, która powinna być absolutnie niezbędna w każdym domu. Mało tego, warto sobie jedzonko sprawdzać. Przy okazji można odkryć, że pieprz jest znakomitym, znakomitą przyprawą, ale zakwasza nam troszkę organizm, a z kolei na przykład czarnuszka, która również można robić za pieprz, jeśli ją zmielimy, ma zupełnie odwrotne działanie, oprócz tego zdrowotnościowego, nie zakwasza nam organizmu, na przykład. Ale to potem tym papierkiem lakmusowym możemy jeszcze różne rzeczy. Na przykład wczoraj również sprawdzałem D M S O, rozrobione już, miało osiem P H, czyli dawkując na organizm, kiedy to się tam wchłania, to automatycznie wprowadzamy P H to właściwe, a nie jakieś tam jeszcze przykwaszamy organizm. A tak jak mówię, w kąpieli znakomicie, aha, ten czas kąpieli jeszcze chciałbym podać, taki minimum, kiedy zaczyna się ten proces wymiany, tego wysysania tego, tego, tej kwasowości z organizmu, no to się zaczyna gdzieś tam dziać po dwudziestu minutach, w związku z tym te minimum trzydzieści, trzydzieści minut, ale również sto dwadzieścia. Oczywiście wiemy doskonale, że w dawniejszych czasach, czy to druidzi, czy Celtowie, czy tutaj na ziemiach dawni Słowianie, prawda, oni również w tych alkalicznych wodach potrafili siedzieć długi, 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 długi czas, no ale tutaj mamy takie, a nie inne czasy, w związku z tym chociaż tą wannę wykorzystać, aby te Minimum trzydzieści, a najlepiej nawet do stu dwudziestu minut wytrzymać w tej wodzie alkalicznej, aby odkwasić swój organizm. I to jest taka, taki początek drogi do tego, żeby potem zacząć remontować te wszystkie rzeczy. Układ hormonalny, układ limfatyczny, układ krwionośny, prawda, żeby cały ten, te wszystkie naczynia połączone spowodowały, spowodowały, że również zaczyna nasza psychika, nasz umysł łatwiej komunikować z sercem, serce z umysłem, bo to są wszystko naczynia połączone, bo jesteśmy całością. Te wszystkie <laughs> nasze cząsteczki rozsiane gdzieś w kosmosie, tak, tak, bo tak to wygląda. One również w którymś momencie się z nami zaprzyjaźniają, znowu zaczynają z nami współpracować i zaczynamy wchodzić w stan człowieczeństwa, radości, uśmiechu, miłości, a to generalnie o to chodzi, ten stan wysokich wibracji, bo kwasowość ma tu kolosalne znaczenie również przy tych odpowiednio wysokich wibracjach. Kolejne nagranie pewnie za jakiś czas o tych wibracjach zrobimy, a tam przy okazji zawodów niskowibracyjnych kilka przykładów podałem, żeby zasygnalizować, że takie rzeczy też się dzieją. Zatem dobrego dnia życzę. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u i my, mistrzowie bioenergoterapii, doktor kreska zdrowie kropka p l. Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze. Do miłego.